Dzień nauczyciela u nas jest i wtedy jak się otwiera, to takie, oj, takie
Pazurki sobie obcinam.
Nie no, chociaż to wytnij.
Nagrywamy.
No, dużo pieniędzy.
To nie bierzcie papug falistych. Gosia, tak.
Blue!
Chciałem bardzo pochwalić dzisiaj Marysię, bo z własnego serca powiedziała, że w piątek nie idą do szkoły, a jutro jest obchodzone co?
Dzień nauczyciela u nas w szkole, więc
Ja miałam też mieć.
I Marysia postanowiła dać pani kwiatka. Sama wybrała w kwiaciarni, ale to jest nic. Kwiatka no kupuje się i jest. Ale przez całe popołudnie nic nie grała i nie oglądała, tylko co robiła?
to znaczy po to. W to.
Zrobiła pani laurkę.
Tak jest i w to, a widać?
No widać.
Tak jest i wtedy jak się otwiera, to takie, oj, takie coś.
To Marysia zrobiła dla swojej pani. Jak się pani nazywa?
Dla kochanej pani Bogusi Frankowskiej. I takie zrobiłam zdanie. Wkładam to z powrotem.
No, opublikujemy to dopiero jak dasz, żeby pani się nie wydało czasem, nie?
No.
Dobra. A ty, Ewcia, co tam robisz, kochanie myszko?
Okej.
Pazurki sobie obcinam.
A to jest takie, że życzę pani. I tam w środku...
Tu jest, życzę pani.
Ej, a gdzie jest to serduszko?
A.
Że jak żygi.
Ewa!
Nie, żygi przez RZ się pisze, a życzę przez samo. Więc nie, Ewa.
Ewa! Ewa, gdzie? O, tu jest.
I co?
Wypadło.
Ciach, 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 zaraz was obtnę.
Życzę pani zdrowego serca. To jest takie serduszko w kuferze. Życzę pani dużo koleżanek nowych. <laughs> Gdzie to było? O.
A, tata, prawie sobie skórę obcięłam.
Życzę pani... Och, czemu to się tak... A nie, to jest w środku takie schowane.
Czego życzysz?
Dużo prezentów na Dzień Nauczycielki.
Wszystko?
Nie, jeszcze ostatni. No, dużo pieniążków.
Dziewczyny, czyli tak.
Się znowu pieniążków.
Co z tym dniem nauczyciela? Pierw Marysia, powiedz, dałaś, bo pokazaliśmy, co zrobiłaś dla swojej wychowawczyni i co, dałaś czy nie?
Tak.
I co pani powiedziała?
A
Ewciu, hałasujesz trochę, myszko.
bo pani powiedziała, że bardzo piękne, ładne. No, bardzo się pani podobało. Ewa, przestań.
Zaraz, Ewcia, powiesz swoją część.
No, a nie teraz, że tak szurglotasz tym.
Ale tego nie wycinam.
No, ej, czemu?
Niech będzie naturalnie. No bo fajnie tak. Niech chociaż ludzie zobaczą, jak nagrywamy.
Oj nie, no chociaż to wytnij.
To?
No tak, to o czym gadamy teraz?
Dobra, to wytnę. <laughs> No, mów dalej.
No bo po co gadamy?
Ewa, czy ty zamawiałaś?
Nie szargaj, dobra Ewunia, nie hałas.
Dobrze. Chcesz, żebym ja to trzymała? Mogę to chętnie zjeść.
Nie. Nie, to jest dla
Dobra, mówcie, bo zaraz mi się
O tata,
pani.
pamięć skończy.
a kupisz mi ptasie mleczko?
Bardzo ci kupię, tak, ale opowiadaj.
Okej, no to pani była bardzo zadowolona. Bardziej się podobał mój obrazek 3D czy 4D? <laughs>
A dzieci widziały?
Tak, dużo. Prawie wszystkie, ale prawie. Podeszły.
Super. A ty, Ewa, co? Dałaś coś paniom, czy nie?
Zaraz pokażę.
Wszyscy widzą.
Czekoladki.
Ale dałaś kiedy? No to dlaczego je masz, skoro dałaś?
Dzisiaj, jutro je przyniosę właśnie.
Bo ty masz jutro zajęcia.
Tak, i jeszcze przyniosę pani kwiatuszki.
A ja jutro mam wolne.
Takie ładne, pania Mrosta.
Wow. I powiedz dla kogo. Powiedz dla kogo.
A tata, pamiętaj, musimy się pobawić jutro.
Dla pani Ani, dla pani Ani, dla pani Wioli i dla pani Sylwii.
To 3, a są 4.
I jeszcze jedna była.
No mówiłaś.
Czekaj, która to była?
Tata.
Wczoraj liczyliśmy, że 4.
Ewa, patrz.
Ania, Ania. Są cztery.
No.
Pani Ania, pani Ania i pani Sylwia
To dwie pani Anie, tak?
Tata, cześć.
i pani Wiola.
To dwie pani Anie.
No cztery.
Tata.
Dla pani wezmę te kwiatki. Są cztery kupione i panie się będą bardzo cieszyć.
Ewa, patrz. To dla siebie, I'm a better, right?
Super dziewczyny.
Patrz, Ewa. Hello, my...
A ja tutaj dzisiaj chciałem powiedzieć, że ta oto niebieska piękność dzisiaj obchodzi swoje nasze urodziny.
Serio? Ewa, ja pozwoliła. I tak wiesz, że będę się Weź kupię ramiona.
1 rok. Jest z nami już rok.
Właśnie chciałam.
I wszystko zrobię.
Ten jegomość trochę krócej.
Bo ja
O, cyk.
Ale zobacz, Maria, bo jak to chyba coś ma, to ta...
Są ptaki, są. Co chciałem wam powiedzieć o papugach? Jak chcecie fajne zwierzątko dla małych dzieci, to nie bierzcie papug falistych.
mała jesteś.
Bo tak, papuga falista przyzwyczaja się do człowieka, jak jest jedna.
Nie chcę, żebyś
Traktuje człowieka jak parę. I wszystko super, tylko taka para powinna być z nią 24 na dobę. No a mało kto siedzi w domu 24 na dobę. Dlatego papugi powinno się trzymać parami w swoim gatunku. Ale wtedy one ni czorta nie chcą się do człowieka. O, teraz Miętek otwiera buzię, teraz Miętek otwiera dziób, jest zły na nią. Nie chcą się przyzwyczaić do ludzi, nie chcą się łasić, bo one się zajmują same sobą. O, trochę walki, widzicie? No bo je napłoszyłem. Także niepotrzebnie. No, ale tu sobie latają po domu, w ogóle nie boją się nas, nie? Jedzą z ręki już. No ale niestety to nie jest taka... Myślałem, że one się będą łasić, tulić, buźki dawać, bo taką miałem kiedyś papugę na chwilę w domu, jak ze szkoły wziąłem na ferie.
Muszę iść na
No ale nic. Są kochane, są z nami, Błękisia już rok.
szukać.
Dzisiaj wolne w szkole, jak już wiecie. I Marysia, wiesz co ci powiem?
Co?
Jest tak, że Możesz czasem używać tablet i jestem zadowolony. Bo na ogół tata nie lubi tableta i komputera, ale tu no grają, dzieci oglądają, nie? Nie będziemy tutaj świrować, że u nas to nie wolno, no niestety. Chyba w prawie każdej rodzinie tak jest. Ale takie rzeczy to lubię. Co ty robisz na tym tablecie, Maria?
Tańczę.
Na tablecie tańczysz. Nie no, pokaż wszystkim, co robisz. Czego się uczysz?
Takiego TikToka.
Ale co w tym TikToku jest?
Żaba. Taka.
No i co z tą żabą?
Patrz, jaka słodka żaba.
Widzicie? Marysia uczy się rysować. No i teraz proszę komentarze pewnie.
Taki zrobiłam. Tego nie patrzcie.
Właśnie, tu od razu dodam, bo te komentarze, ja mówię komentarze, komentarze często nie ma. YouTube sam nam zdejmuje komentarze, jak są dla dzieci filmy, więc po prostu, no nie mówię w komentarzach, ale przy jakimś innym filmie moim z Gambii na przykład polecam, nie? Filmy nasze z Gambii. Możecie dać znać, czy się podoba. No, kiedyś Marysia chodziła na plastykę dodatkową, ale teraz już zrezygnowała, aż tata teczkę przyniósł z powrotem, nie?
To jest...
No.
Jeszcze muszę Ewę zrobić, bo to ty, tata, to mama, to ja. <laughs>
Ale mam zęby. Żaby chyba nie mają zębów, czy mają?
Nie, nie, to nie są zęby, to są takie małe lądźki, a tu brzusiek szary.
A, okej, sorry, sorry.
<laughs> A to będzie szara Ewka. Albo nie, ja będę taka, a to jest Ewcia słodziutka mała.
Super. Pozdrawiasz widzów? O co prosisz?
Laj.
<laughs> Jakże braki. Dajcie nam lajków więcej, subskrypcji.
A jak ja wyglądam?
Chcemy, chcemy. No ładnie. Dzień dobry, dzień dobry, witamy w Dzień Nauczyciela, ale jest sobota, więc nie jesteśmy w szkole. Zresztą w Dzień Nauczyciela są zajęcia w szkole?
I w zerówce,
Tak, nie jesteśmy.
ani w przedszkolu.
I dzisiaj przyszli do nas gości.
Nasze kuzynki.
No tak, możemy tak powiedzieć, pewnie.
No, mogą być kuzynki.
No i jak mają na imiona Marysia, Ewa?
To są nasze
Gosia i Jasia.
Julka. Ja, nie Jasia.
Jasia.
Dobra. I ja mam dla was zadanie, bo chciałbym zapytać was o wasze ulubione bajki, albo jakieś filmy, albo gry.
Ja nie wiem! Ja nie wiem jaką.
Każda wybiera jedną bajkę, albo jeden film, albo jak gra w gry, to grę i wybiera jedną z niej postać i mówi o niej parę słów.
Ja Minecraft!
No dobrze, zacznijmy od gości może. Gosia, masz ulubioną jakąś bajkę? Gosia, tak.
Blue.
Blue i kim jest Blue?
Ja znam Blue.
Ona...
I kim jest Blue?
No, Blue to taki...
Pieskiem. No,
Pieskiem.
No, tak.
jest pieskiem. Takim niebieskim.
I nie mów mi, że on jest niebieski.
No, jest nie...
Jest.
A kto widział niebieskie pieski?
No to jest bajka!
No i jeszcze jest taki żółty w nim.
Aha, no w bajkach może być. Okej.
Czyli rudo-żółty.
Jasny żółty. No. No ludo.
I jak ma na imię ten rudo-żółty?
Bingo! A no
Bingo.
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 No to wy też wiecie wszystko. A Jasia, jaka jest twoja ulubiona bajka?
Tak.
Mija i ja.
O tak!
No ja też to bardzo lubiłam kiedyś i ciągle to wiem.
Mija, i kim jest Mija?
To jest taka...
Mija, no to była taka wróżka.
Maryniu?
No ona, bo to jest taka na początku jest prawdziwą dziewczyną, a potem się zamienia w wróżkę.
Wróżka. A to nie jest czasem taki film? Że to są...
To znaczy
Ale też na Netflixie to jest!
Jest od tego film.
ja to oglądałam w kinie z dziadkiem.
Aha.
Jest
Dobrze.
No, z dziadkiem poszłyśmy na to kino.
jakiś od tego film.
Dobra. No to super. I to ona jest dobrą wróżką, czy taką złą?
Tak, dobrą. A tam jest też jedna taka pani zła, prawda?
Dobrą.
Jak ma? Tak? I co ona robi?
Tak.
Urszula?
Pantea.
No, Panta i jeszcze...
A jej, a jej jeszcze jest Urszula, czy...
Nie.
Chyba tak.
Żadna Urszula.
Wielkieś mi smutki w sercu czyniła.
Żadna Urszula.
Orszulo, droga. To kiedyś będziecie starsi, to poznacie. Teraz Marysia, a ty jaka bajka?
Ja nie mam.
Nie, nie, ty jesteś dorosła i nie oglądasz bajek. Powiedz co, nigdy bajek nie oglądasz?
Ja oglądam, ale ja nigdy nie mogę się zdecydować.
A my oglądamy
Aha.
Bo ja niby lubię wiele bajek, tylko że nie mam ulubionej.
akurat takie.
A kiedyś pamiętasz, jak jedną bajkę oglądałaś 12 godzin bez przerwy? Prawie? No mnie.
A to była Awatar taki.
To był, nie, to też, ale wcześniej te pieski takie.
Jakie?
Przyjaciele z kieszonkowa.
A,
A, okej, to było...
No to opowiedz coś o tym.
A ile to było dni właściwie?
kieszonkowo!
To był jeden odcinek miał na platformie streamingowej 20 ileś godzin czy 12 godzin i to na raty oglądałaś.
No, a ile to właściwie było?
Tak. I jakie tam postacie były?
Mój przyjaciel on ma tam był.
Ewa, teraz ja opowiadam. Więc tam były takie różne psy, koty, no zwierzęta.
I była jedna kotka, która była zła.
Taka Ewa.
Dobra, Ewa, jak ty wszystko wiesz, to ty powiedz teraz o swoich bajkach. No jaką masz ulubioną bajkę?
No jeśli gadasz o mojej, no. Ale ty też gadasz.
No Ewa, no dobra, powiedz o swojej.
No ty za mnie. Ty nie jesteś Marysia.
Ewcia, ale powiedz już o swojej.
Maria najpierw gadała.
No ale ty jesteś Marysia czy
Mówię o swojej bajce.
Ale już skończyła.
nie? No bo niby mówiła.
No przyjaciele z Kieszonkowa. Tam były psy i koty, to już wiemy. A teraz ty, Ewunia?
Nie, tam jeszcze coś było.
A też lubisz tą bajkę? No.
No Ewa powinnaś mieć.
Tak?
No to...
Dobra, ja wiem, co jest twoje ulubione, ale ty się pewno wstydzi.
No wiem, ale cicho bądź.
Ja słyszałem.